Cześć, tu Meakel3, witam bardzo serdecznie w tym, w cudzysłowie, kolejnym odcinku z mojego przechodzenia gry Little Nightmares. W poprzednim odcinku skończyłem główną grę, ale gra ta ma dodatki, a dokładniej mówiąc 3 dodatki, więc dzisiaj ogarniam pierwszy dodatek, jakim jest. Weźmy właśnie w wybór rozdziałów. Trzeba się cofnąć. I mamy, jest pierwszy dodatek, tu jest drugi, tu jest trzeci dodatek, więc zaczynamy sobie od pierwszego dodatku, czyli Głębiny, The Depths. Tak, wiem. Okej, ten dodatek oczywiście adekwatnie dodatki jest to na tej zasadzie, że to jest najkrótszy. Mamy koszmar. No na pewno może to być koszmar pływać sobie w jakimś zbiorniku, czy gdzieś tam, nie wiadomo nawet co, jak, co, po co, o jeny. Bez żadnej jakby wizji, co, jak, co. A, czyli się pomyliłem, czy... Tak, pomyliłem się. Myślałem, że w tym łóżku, czy gdzieś tutaj spała ten. Tutaj jest jeszcze wiele osób. Nie mam żadnej latarki ani nic, ale spoko, fajnie. Na dole ktoś ucieka. Nie, to nie jest szóstka. O, no nie ucieknie. O. Te, złapana. Czy tam złapany. Złapana osoba w tym sensie. Ale mówię, to nie szóstka, no bo w końcu my tutaj nie byliśmy gonieni przez niego. Nie gonił nas tutaj. Ciekawe, że nas nie słyszy, no ale z drugiej strony tamta osoba tak trochę... A, w sumie jeszcze więcej. My jesteśmy przecież wyżej piętro. Ciekawe, czy to jest jeszcze więcej pięter, ale to oznacza, że nawet że tym bardziej to nie jest kwestia, że ta postać, którą teraz gramy, nie wiem jak on się nam nazywa, nie pamiętam. Czy tam chyba tylko uciekinier, czy coś takiego. Że przecież na dole byliśmy w tej sypialni, a nie tutaj na górze. O, jest. Właśnie jest. Zdjęcie tego miejsca. Ui. Pod spodem jest robal. I nie dziękuję. Jest oko. Jest kolejna osoba, która dała radę uciec. Bardzo ciekawe. Czemu nie ucieka? A może to nie jest ta osoba? Nie, no, tak się wydaje.
Nie ma sensu iść tu. Chociaż czemu nie? No nie. <laughs> Nie ma sensu. Dobra, zejdźmy sobie na spokojnie, przynajmniej częściowo. Tak, zaczęła uciekać. Jest to ciekawa... Może mechanika to nie jest dobre słowo, ale ciekawa właśnie koncepcja, że ej, po prostu przejdźmy jakby pod tym oczkiem, nie? No bo przecież nie ma takiego zasięgu. Dobra, poczekajmy. Okej. Okej. Super. No, pozostałe dwa dodatki sobie zostawię na jutro. W zależności od tego, jak jeszcze będzie z pracą. No, zobaczymy. O, to jest wyłączone, no bo przecież tutaj był prąd. Tutaj byliśmy w głównej grze również. Jakby to nie było oczywiste, no nieważne. O, trzeba tutaj zrobić tak, jak tego nie zrobiłem sobie dla jaj w głównej grze. A nie, nie trzeba, co ja gadam? Przecież to jest wyłączony prąd, co ja robię? <laughs> Sorry, jest po prostu dla jaj, ale tam jest przejście jak coś. Co za dupek. No, przecież to dziewczyna akurat była, no ale wiecie, o co mi chodzi. Tutaj mamy inny rodzaj takich znajdźków. W głównej grze były figurki, które mogliśmy rozwalać. Tutaj są butelki jakby z takimi pseudowiadomościami, chociaż też nie wiem do końca, znaczy nie wiem do końca, o co chodzi. No w sumie w tym przypadku to może być kwestia, jak daleko na przykład dali radę uciec, albo dały radę uciec niektóre dzieciaki, nie? Może to jest na tej zasadzie. O, tego już nie zabrała, no bo nie mogła, musiałaby pociągnąć, a nie mogłaby pociągnąć za bardzo, no bo po to to było przyczepione, żeby dała radę przejść. Tutaj pierwszy raz na górze widzieliśmy dozorcę woźnego, tego z długimi rękami.
Było coś słychać? Nie było nic słychać. My przyszliśmy jako główną postacią w głównej grze z lewej. I to nie było otwarte, więc są dwie opcje. Albo jeszcze tędy szóstka nie szła. Na pewno nie szła. Czyli jakby szóstka w ten sposób nawet jeszcze nie wyruszyła? No myślę, że nie. Albo na pewno blisko. Fuh. Co jest? Proszę mnie tutaj nie stresować. <laughs> Bo muzyka nagle była taka, jakby miało mnie coś właśnie złapać. Na razie po prostu przeciągnijmy to tutaj. Chyba, że... A, chyba, że ta muzyka nie była dla nas. I ona oznaczała, że ta dziewczyna, ta dziewczynka, która tutaj... No właśnie. Która szła, została już znaleziona, złapana. Ojeny. I tutaj zawleczona. Chociaż, no właśnie, nie musi to oznaczać, że ją złapał dozorca. Jest szansa, że ją złapały te robale. I nie wiem, która opcja jest gorsza. Ui. Ups. Ju. Ju. O shit. Ui. Okej, na górę, na górę, na górę, na górę. Nie możecie się wspinać. Chyba. A! Niestety, ale to nie... Niestety, ale to nie był chyba woźny. Tylko to był właśnie ten potwór tutaj z głębin. Ciągle patrzę na tamtą kratkę, ale nie, tam nic chyba nie było ciekawego. Ale?
Osied. Osied. Osied, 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 osied. Płynie, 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 płynie za nami, ale oczywiście jest to specjalnie zrobione, żebyśmy właściwie się tak przestraszyli. Nieważne. <laughs> A, dobra, już wiem, które to jest miejsce. To. Dobra. Uwaga. A! Tutaj mamy cudowną... Czy one tu utknęły, szczerze? Nie wiem, robalownię. Macie. Szkoda, że światłem was nie można załatwić. No chodźcie, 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 chodźcie tutaj. Wow! Idziemy, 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 idziemy. Nie mogą z nami wleźć, ale to co z tego? Jak najdalej od robali. <laughs> Hello? Teraz czy tam jest gnomek? Usłyszeliśmy przynajmniej ten specyficzny dźwięk. O. Okej. To może zacznijmy od tego. No tak, dobra. Zobaczymy, czy przegiąłem, czy nie. A nie. Więc nie ma co tutaj się spinać. Spoko. Okej. No właśnie, wiedziałem. Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem.
Okej, dawaj, dawaj. O, nie wiem czy... Nie, dobra, nie przegiąłem. Okej. Szczerze powiem, jeśli chodzi o kontrolsy, to już się w miarę przyzwyczaiłem. Shit, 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 shit. O, za szybko. Ej, no, <laughs> naprawdę za szybko. A, tu jest wiadomość. No tak, ja tak nie zwróciłem na to uwagi. A mogę, tak nawiasem mówiąc, mogę tę butelkę? To nie był mój plan. Mój plan to było co innego. A, dobra, pewnie przesunąć to mogę? Nie? Nie, muszę się tutaj wspiąć, okej. O, tylko nie do wody. Z dala od wody. Nadal nie jestem pewny, czy trzymał to? Czy trzymała to ta... A, shit, brawo. No nie! Czemu nie wchodzisz? Czemu nie? Ej, no nie chciał wejść za cholerę na górę. No, klikałem strzałką, znaczy tym joystickiem, żeby wszedł, nie chciał. Dlatego kliknąłem X-a i wtedy odskoczył. Zamiast wejść. Okej, ziomek, czemu nie? Nie wiem też, czemu się nie złapał tego wielkiego, ale wracając, że nie wiem, czy jest kwestia, że po prostu na dole właśnie teraz znowu możemy spojrzeć. Czy trzyma to ta postać? Nie wiem. No nie, naprawdę jest to ciągle za wysoko? No i teraz wszedł od razu. Okej, to jest ciągle za wysoko. Widzicie, nawet nieważne ile razy przejdę na przykład ten dodatek i mówię, że jest łatwiejszy. Najwidoczniej nie ma to... Czekajcie. Dobra.
I tak jakieś tam różne... No i ładnie. Zaraz, co? Czemu nagle z dupy się pojawił i był już za nami? Jeny, chciałem powiedzieć, że o, ale ładnie poszło, bo nie, no. Udało się zwrócić uwagę i nas nawet nie goni. I nagle z dupy się pojawił. Chyba że to jest z automatu, że nieważne jak dobrze nam się uda go odwrócić uwagę, to jakby z automatu i tak musi za nami pójść. Okej. O. Nice. Nice. Dobra, tutaj nic nie ma, więc nie ma co bać. Szybko, szybko, póki jest woda. Dobra. Bo nie chcę spaść z wysokości, żeby mieć, wiadomo, sytuację. Niestety w tym dzbanku, jak na ciastka na filmach kiedyś, jest nie tylko klucz do tych drzwi. O, to jest znowu ten rysunek. No, spadaj. Nie, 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 nie. Blisko było. O, ciekawe, wszystko jest tutaj z tego. Fotel i tak dalej są związane, żeby wiadomo, siła wyporu nie wyparła <laughs> tych przedmiotów na górę. Okej. O, dobra, więc na razie mamy... Czy potrzebne nam by było to gdziekolwiek indziej? Raczej nie. Dawaj, spychamy. Dziękuję bardzo. Ui. Więc musimy...
Naprawdę powiem wam szczerze, że mi się wydawało, że tutaj są... Że tutaj jest tylko jedna skrzynia, a nie dwie. Czy oni to zmienili, bo to było za trudne dla ludzi? Musiałbym, wiecie co, sprawdzę u siebie w pierwszym odcinku z Głębin, czy w tym miejscu zawsze były dwa i ja po prostu byłem kretynem i nie zepchnąłem tego z góry pudła? Czy naprawdę kiedyś tutaj nie było dwóch? No bo tu chodzi o to, żeby, wiadomo, ustawić i teraz przeskoczyć, no bo tutaj jest przewód, no i właśnie cała ta jest pod elektryką, nie? Wiecie, o co chodzi. Tam nie wpadam, bo jakby ktoś się zastanawiał, tak, tam można wpaść i nic z tego dobrego nie wyjdzie. O! Naprawdę nie wiem, czy to może być ten potwór, ale myślę, że może tak z wyglądu. Straszny, dziwny. Czy to może być ten potwór, który w głównej grze tam kucharze ogarniali? Chyba troszkę przegiąłem. Idealnie. Co to było? Dawaj, dawaj, dawaj. Okej. Nie wiem, skąd była przez chwilę ta muzyka. Te dźwięki. Łapę się trochę przy tym, że zapominam się, znaczy łapę się na tym, że się mylę trochę z X-em i R2, czyli... Shit, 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 shit. Żegnam! Wal się! Okej. <laughs> Tam coś jest pewnie specjalnego. Pewnie nawet jest, może jest, może nie, może nie wiem, może mam to gdzieś. Ale... No nie... Chociaż nieważne jakbym się rozbiegł i tak tam no, <laughs> nie wskoczę.
Więc najpierw właśnie chodźmy sobie na drugą stronę. Tutaj będzie podobna właśnie rzecz jak wcześniej. Czyli, że właśnie mamy skrzynię, musimy ją przesunąć, tylko że tutaj będzie jeszcze dodany ten motyw, że musimy otworzyć bramę i ona się będzie zamykać. Znaczy musimy otworzyć drzwi i one się będą zamykać. Cudownie, utonęło. O! I tak musimy spuścić wodę, więc nie ma to wielkiego znaczenia. O, nie, tu jest. Okej. No gdzieś tak po środku to myślę, że będzie gdzieś tu. Dobra, to teraz jeszcze musimy... A nie, ja muszę... O ja, no muszę jeszcze przecież ten... Dobra, czekajcie. Musimy tutaj blisko zrobić, no bo ja muszę najpierw wrzucić na skrzynię tę korbkę. Tę korbkę. O, dokładnie. Tak. Okej. Okej. I dobra, jeszcze raz. Teraz prawidłowo znowu ustawić to gdzieś tak na środku, to moim zdaniem gdzieś tu. No może kawałek dalej, ok. Dobra, włączamy wodę. No i otwieramy bramę. No i git, super. Wii. Dobra, to już będzie teraz czas na ostatnią scenę chyba z dodatku. Ta, z tyłu jest potwór. O, świetnie, świetnie. Świetnie mi wyszło z tym hakiem.
Dawaj, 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 na kratkę, na kratkę, na kratkę i się wspinamy. Dziękuję bardzo. Jeden, no z tym hakiem mi nie wyszło. Jest tam telewizor. Telewizor. Bardzo pasuje tak do kwestii, no. Bardzo pasuje do drugiej gry. <laughs> Telewizor. To chyba podnosimy poziom wody? Tak, trochę. Shit. Mogłem poczekać, żeby dopłynął do mnie. Dobra. Shit, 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 shit. Źle kliknąłem przez chwilę. Puściłem kwestię chwytu. Wal się. O! Jeny, przez ułamek sekundy widzieliście, jakie to było wielkie? O! Już nie tego. Już nie strzela. Czyli musiały puścić korki i te... Ta, wszystko zgasło, więc na wszelki wypadek właśnie ktoś się zastanawiał, że o nie, nie można teraz trafić w wodę, więc jak się pewnie trafi, to się ginie. Jeśli byście skoczyli od razu, to tak, ale teraz już po chwili, kiedy to wszystko zgasło, już nie. O, tutaj mamy jeszcze ostatnią buteleczkę. Ogarnijmy ją sobie, skoro to i tak już jest koniec dodatku. Która jest godzina? Ja mam jeszcze godzina, półtorej, no mam tak z 2 godziny, czyli tak naprawdę jakbym się uparł, to mógłbym nagrać do końca, tylko tak naprawdę nie chcę nagrywać za szybko tego do końca. Wolę sobie jeszcze rozłożyć to na jutro, potem sobie zrobić na przykład ze 2-3 dni przerwy i sobie nagrać ze 2 odcinki z Little Nightmares 2 i potem znowu sobie zrobić ze 2-3 dni przerwy i nagrać kolejne 2, żeby tak, wiadomo, nie skończyć za wcześnie przed premierą Little Nightmares 3. Chociaż wiadomo, zawsze mogę sobie po prostu prywatnie, poza nagrywaniem, jeszcze raz przejść demo do Little Nightmares 3. Na przykład dzień przed premierą gry, żeby jeszcze kwestię kontroli, no i mamy. No i złapał nas woźny dozorca. Teraz będziemy mieli scenkę, o której wspominałem w głównej grze, w pierwszym albo drugim odcinku. Tak, szóstka jest tam na górze, a my jesteśmy w tej dużej kratce, która, uwaga, jest pierwsza do zabrania. Nie wiem, czy tam z tyłu, w tej jednej z tych dwóch klatek jest powiedzmy ta dziewczyna, która upuściła latarkę, czy po prostu to jest ten sam design, ta sama grafika, ale tamta dziewczyna, no, zjadły ją robale.
Nie wiem. Dobra, więc technicznie rzecz biorąc, z tego co mi się wydaje, to dodatki są ze sobą połączone nawet na tyle, że z góry się zaczyna kolejny dodatek. Po prostu z automatu, bo to jest tak jak główna gra, że dosłownie to są jakby sekcje całości, te trzy dodatki, pomimo tego, że wychodziły tam po co tam 3, 4, 5 miesięcy tam przerwy miały. Ok, w związku z tym wejdźmy sobie do menu głównego. Ja sobie dodatek drugi, czyli The Hideaway, czyli kryjówka, z tego co pamiętam, sobie wznowię, w cudzysłowie, a rozpocznę i ogarnę cały w następnym odcinku. W związku z czym dziękuję za oglądanie tego czwartego odcinka ogólnie z mojego przechodzenia gry Little Nightmares, a konkretnie z mojego przechodzenia w tym odcinku dodatku, pierwszego dodatku The Depths, czyli Głębiny. Jest to fajny dodatek, tak jak mówię, dość krótki, ale też no, może być, bez przesady. Szkoda, że druga część nie ma dodatków, ale trzecia część, z tego co mi się wydaje, to ma już fundamentalnie zapowiedziane, że będzie, czy tam będą jakieś dodatki do tej gry. Do usłyszenia jutro w dodatku drugim, czyli kryjówka. Życzę miłego dnia, trzymajcie się i cześć!